Pędzimy przez polską dzicz, wertepy chaszcze błota, patrz tył, tam nie ma nic, żałoba i sromota, patrz przód, tam raz po raz, cel mgłą niebieską kusi, tam chce być każdy z nas. Kto nie chce chcieć, ten musi, w czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie, w czerwonym autobusie mija czas. Tu stoi młody Żyd, no zdradza Żyd czy nie Żyd, i jakby mu było wstyd, że mimo wszystko przeżył, a baba z koszem jaj już szepce do człowieka, wie o tym cały kraj, że Żydzi to bezpieka, więc na co jeszcze czekasz, więc na co jeszcze czekasz, więc na co jeszcze czekasz, mordę daj! Inteligentna twarz, co słucha zamiast mówić, tors otulony w płaszcz, szyty na miarę spluwy, a kierowniczy układ, czerwony wiodąc wóz, bezgłowa dzierży kukła, generalissimus! I gdzie jest marszruta, i gdzie jest marszruta, i gdzie jest marszruta, Lussimus? Za robotnikiem ksiądz, za księdzem kosynierzy i ktoś się modli klnąc, ktoś bluźni, ale wierzy, a robotniczy herszt kapować coś zaczyna, więc prosty robi gest i rękę w łokciu zgina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, nie ruszy go lawina, mocny jest. A z tyłu stary dziad w objęcia wziął prawiczkę, złośliwy czyha czart, nadziei na duszyczkę. Upiorów mały rząd, zwieszony mu poręczy, żyły nam sączy trąd, zatruje i udręczy. Za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, za oknem Polska w tęczy, jedźmy stąd!